Witam wszystkich. Dzisiaj rozpoczynamy wycieczkę po Gnieźnie. Obejrzymy sobie to historyczne miasto związane z naszą historią, regionem, który uznawany jest za kolebkę naszej państwowości, naszego państwa. Gniezno. Mówi się, że pierwsze grody tutaj na wzgórzu powstały w połowie dziesiątego wieku, tak mniej więcej dziewięćset czterdziesty rok, czyli w czasach, kiedy Mieszko, pierwszy historyczny władca Polski, był małym bobasem najprawdopodobniej. Byłem tutaj już wcześniej, tylko że to już minęło o, dosyć spory kawałek czasu, więc niewiele pamiętam. Na zwiedzanie nie mamy za dużo czasu, bo praktycznie dzisiaj całą sobotę, a w niedzielę już trochę inne plany. Dlatego postanowiliśmy zaufać tutaj miejskiej aplikacji Królika Goń. To jest aplikacja, która pozwala szukać tutaj lokalnych gnieźnieńskich królików, które przybierają oczywiście różne postacie. Sobota, godzina dwunasta. No, rynek nie, niezbyt wypełniony, ludzie pewnie dopiero się budzą. Pierwszy odnaleziony królik. Może dowiemy się, co poza królikami warto zobaczyć. Poza królikami i katedrą i Starym Miastem oczywiście. Może są jeszcze jakieś takie ciekawostki, które pozwolą ten dzień inaczej zaplanować. Ale Centrum Informacji Miejskiej jest zamknięte. Ulica Chrobrego to to pewnie Chrobry. Bolesław Chrobry. No cóż, na ulicy Chrobrego Chrobry zaskoczenia nie było. Informacja turystyczna od pierwszego października do trzydziestego pierwszego marca, od poniedziałku do piątku. Ponieważ jest luty i sobota, no to możemy co najwyżej pocałować klamkę. Aplikacja odpalona. Naprzeciwko Poczty Polskiej w tej chwili stoimy na ulicy Bolesława Chrobrego. Za mną kościół garnizonowy. Pierwsze pięćdziesiąt punktów w aplikacji. Przy kościele garnizonowym Z lewej strony jest taki nieduży plac, który w tej chwili jest w remoncie, a na tym placu jest posąg świętego Wojciecha, czyli pierwszego świętego naszego kraju i jednego z wielu świętych, jeśli chodzi o Europę. Uwaga, trzeba przejść przez ulicę. Będzie drugi zarejestrowany królik. O, ten to z jakimś karabinem, z Mauserem czy z czymś takim. Udało się ustalić, jak się facet nazywa. To jest powstaniec z Wielkopolski. W tej chwili jesteśmy na Chrobrego cały czas, ale wyjdziemy na ulicę innego króla, Jana trzeciego Sobieskiego. Skręcimy w lewo i tam będzie kolejny królik. Królik, żołnierz pruski. Potem będziemy mieli obiekt, który się nazywa Legenda o Piaście Oraczu, czyli to jest legenda o powstaniu dynastii Piastów, jeżeli dobrze kumam. Następny będzie królik hokeista. Ciekawe, czy Gniezno ma drużynę hokeja. Się wydaje, że nie ma, przynajmniej nie ma w tej najwyższej lidze polskiej, która nie jest zbyt rozbudowana, bo tam jest raptem chyba dziewięć zespołów i chyba jest jakaś jeszcze niższa liga, ale no, trzeba byłoby tam sięgnąć i dowiedzieć się. Jest, widać go. Już tutaj są okrzyki radości. Także trzeba się tylko przedostać na drugą stronę ulicy. Chyba na nielegala przejdziemy, bo tu nie ma pasów. No szkoda, że nie ma. A tu jednak się okazuje, że ten budynek, cała masa różnych instytucji. Tu jest na przykład Zespół Szkół Przyrodniczo-Usługowych imieniem Stanisława Mikołajczyka i Zespół Szkół imieniem Jana trzeciego Sobieskiego. Trzecie Liceum Ogólnokształcące. No proszę. A tutaj królik żołnierz pruski. Możemy o tym obiekcie powiedzieć, że są to dawne koszary pruskie. W tej chwili jesteśmy w miejscu, w którym znajduje się pomnik, który symbolizuje legendę o Piaście Oraczu, czyli założycielu dynastii Piastów. Cała instalacja znajduje się w Parku Miejskim. Teraz idziemy dalej do kolejnego królika. To ja nie wiem, jaki to będzie królik, dowiemy się za chwilę. Natomiast to będzie chyba najdalej wysunięty królik w tym kierunku.
Jest godzina trzynasta, słońce mam po prawej stronie, co zresztą widać po cieniach rzucanych przez drzewa. Czyli tak pi razy drzwi idziemy na wschód. Jeszcze nad tym pracują. Oczko świeżo, świeżo, świeżo wyremontowane. Pachnie jeszcze nowością. A wokół są porządki, stare drzewa wycięte. Będzie tutaj bardzo ładnie. O, został zauważony. Hokeista. Kolejarz. No dobra, króliki królikami, obiekty obiektami, ale trzeba by też, też pokazać trochę miasta. Tu jest dworzec autobusowy i dworzec kolejowy. Dosyć schludnie to zrobione, z pomysłem. Naprzeciwko dworca oczywiście, po drugiej stronie ulicy jest taki skwerek. Proszę, mapa. Tu też. A tutaj mamy pomnik. I pomnik tego to jest Przemysł drugi. Przemysł drugi to jest król Polski. Nie wiem, czy się historycy nie obrażą, ale powiem, że to jest pierwszy król Polski po okresie tak zwanego rozbicia dzielnicowego. Co prawda on to państwo scalał. Po ojcu dostał część Wielkopolski, drugą dostał po swoim stryjku, bracie Przemysła pierwszego. Potem podpisał pakt z księciem Pomorza Gdańskiego na przeżycie, ale ponieważ był dużo młodszy, to było oczywiste, że przyjdzie do niego. No i zaczął się ten proces łączenia się czy dzielnic Polski. Skończył tragicznie, został zamordowany w spisku w kwiecie wieku, mógł jeszcze wiele zdziałać. Najpewniej, są różne teorie, ale najpewniej zrobili to Brandenburczycy, którym no bardzo nie w smak była działalność tutaj bardzo silnej persony i osobowości w postaci Przemysła drugiego. Przemysł drugi Pogrobowiec. Ważna postać. No dobra, parę kroków już po pierwszej historycznej stolicy Polski zrobione. Można powiedzieć, że to jest bardzo ładne miasto. Władze, samorząd, zdaje się, mają pomysł na rozwój, na dalszy rozwój miasta. Budynki historyczne zadbane. Aplikacja, którą korzystamy do, do szukania królików, bardzo dobra, ale ja muszę powiedzieć, że to W tej aplikacji nie tylko króliki są, tam są też inne właśnie wartościowe miejsca warte odwiedzenia. Za każdy punkt zdobywa się punkty, no i zdobywa się pewne sprawności. Bardzo przyjemnie się z tym chodzi, pomaga to w zwiedzaniu. Trzeba pogratulować i pochwalić władze miasta, że taką aplikację udaną moim zdaniem wypuściły. Polecam Gniezno. Bolesław drugi Szczodry. No dobra, zmierzamy w kierunku serca naszej wycieczki. Bazylika Prymasowska Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. W środku są jeszcze relikwie kościołów, które były budowane w dziesiątym i jedenastym wieku. Tutaj jest miejsce pochówku Dobrawy, czyli żony Mieszka Pierwszego. Pierwszej chrześcijańskiej żony Mieszka Pierwszego. Być może wcześniej miał żonę, pewnie miał jakieś żony. Nawet kilka pewnie. Tu przed nami gigantyczne schody prowadzą nas do kolejnego zabytku, do kościoła Najświętszej Maryi Panny i Świętego Antoniego. A dalej będzie budynek sądu. Oczywiście po drodze kolejne króliki. Tym razem spodziewamy się królika. W miesiącach zimowych, że słońce jest nisko i świeci prosto w oczy. Tak. Trochę żeśmy pochodzili, mamy jeszcze połowę tej trasy, którą sobie założyliśmy, ale trzeba by coś zjeść. Pierogarnia. Jesteśmy bardzo głodni, także wchodzimy, zjemy porządne polskie pierogi. Krok po kroku. Bolesław Chrobry, tysiąc dwudziesty piąty, koronowany w tym oto miejscu. Oczywiście nie w tej katedrze, no wtedy jeszcze nie istniała taka w takiej formie. No, podobno jest ich kilka. Tak patrząc na ten posąg, nie wygląda na młodzieńca. Raczej na mędrca, ale silnego, zdrowego. I co on pokazuje? Gniazdo. W zachodzącej scenerii kościół Najświętszej Trójcy Świętej. A jak to stary po prostu szperacz. Zaraz tam wejdę i zobaczę.
No okej. Trochę stromo, żeby tu podejść, ale wyraźnie widać, że to jest jakiś stadion. Co prawda tu jest kawałek zieleni, lekki wał, a na samej, samej górze wału widać krzesełka. Także niewątpliwie jest to stadion, najpewniej piłkarski. Dzisiaj niedziela, nie udało się już za dużo nagrać. W zasadzie nic się nie udało nagrać. Także widok będzie z samochodu. No to żegnamy Gniezno. Jeszcze parę takich obrazków. Tutaj jakiś park z dworkiem, bardzo ładny. No i właśnie pożegnaliśmy Gniezno. Ja się żegnam z wami. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.